Kapitanie, to nie my. Jenkins po raz ostatni. Trawa rośnie 20 mm, sąsiad o 5 rano. Kiedy umawiasz się ze znajomymi, ale wiesz, że nie przyjdziesz. Film o zabójczym rekinie, impreza na wodzie. Kiedy pominiesz tutorial. Kiedy spotkasz kogoś wieczorem, dzień dobry. Kiedy próbujesz zrobić screena, ale przypadkowo pojawił się pasek zmiany głośności i teraz musisz poczekać. Kiedy mówię swoim ziomkom, że już jestem w drodze. Ja kupiłem buty przez internet, reklamy wszędzie, słyszałem, że lubisz buty. Siedmioletni ja kiedy zobaczę samego siebie na monitoringu w supermarkecie. Kiedy przejedziesz swój przystanek i nie wiesz, gdzie jesteś. Drzwi do klasy otwierają się, wszyscy. Kiedy nie dzieje się nic ciekawego od 2 sekund. Ośmioletni ja kiedy witam się z kumplami mojego ojca. Kiedy napisałeś coś już 2 razy, a telefon nadal cię poprawia. A skąd jesteś? Wrocław, ja Włocławek, oto prawie to samo, co? Kiedy chcesz przez noc ściągnąć grę, która zajmuje ponad 100 gigabajtów, a wstając rano zauważasz wiadomość kliknij tutaj, aby rozpocząć pobieranie. Kiedy oglądasz film i nagle zaczynają w nim śpiewać. Kiedy kłócisz się o coś z ziomkiem i Google potwierdzą, że miałeś rację. Kiedy za mocno odchylasz się na krześle i wiesz, że osiągnąłeś moment, z którego nie ma powrotu. Kiedy praca jest za krótka, więc zaczynasz robić dodatkowe odstępy między słowami. Jak dwie krople wody. Netflix kiedy decyduje, czy zrobić najgorszy serial na tej pieprzonej planecie, czy najlepszy serial, jaki kiedykolwiek oglądałeś. Rzeczy, które zawsze jem, gdy mam na sobie białą bluzę. Jaki jest twój ulubiony fast food? Obudziłem się trochę, poleżałem, spojrzałem na telefon, umyłem się, zjadłem śniadanie i 30 lat stuknęło. Przestawianie zegara w starych samochodach na czas letni zimowy, pamiętanie, że przez pół roku zegar o godzinę się spóźnia spieszy. Kiedy ziomki pytają, czy wyjdziesz z nimi wieczorem, a ty wiesz, że nie wyjdziesz, lecz i tak udajesz zainteresowanie. Kiedy śpiewają ci 100 lat i nie masz pojęcia, co ze sobą zrobić. Kiedy puszczają twoją piosenkę, gdy jesteś pijany. Kiedy ryzykujesz swoją pracę, karierę i przyszłość dla jeszcze 15 minut. Spanie 8 godzin jak normalny człowiek, siedzenie do 3 nad ranem i wstawanie o 7. Dlaczego jesteś smutny? Coś mi się przypomniało. Zaznaczę, co dawno nie było. Kiedy ktoś pyta, jak nauczyłeś się tak szybko pisać, ja. Kiedy czekasz już 10 minut, aż gra się wczyta i nagle ogarniasz, że jest napisane na dole dotknij, aby kontynuować. Ja wchodzę w nocy do łazienki, rybiki cukrowe.
Nie, tak. Kiedy różne grupy twoich znajomych się spotykają i musisz połączyć różne osobowości, których używasz przy różnych grupach. Kiedy nie wiesz, czy powiedzieć cześć, czy dzień dobry, witam. Kiedy wciśniesz uruchom ponownie zamiast zamknij. Ja oglądam film, który dawno już chciałem obejrzeć, ja po kilku minutach oglądania. Ja delikatnie się ruszę, mój pies, który właśnie się położył. YouTuber sponsorem tego odcin, ja. Dzień pierwszy, po tygodniu. Zwierzęta idące do zoo, żeby oglądać inne zwierzęta. Kiedy postanawiasz pójść spać o 3:00 w nocy, ale widzisz, jak za oknem już zaczyna wstawać dzień. Kiedy w amerykańskim filmie ojciec wychodzi z synem, by pogadać o życiu. Kiedy jesteś w sklepie i zobaczysz siebie na monitoringu. Kiedy nie pamiętasz, jak ktoś ma na imię, ej. Ja uderza pilota, bo nie zmienia programu, wszyscy inni w samolocie. Kiedy przychodzicie do nauczyciela prosić o przełożenie sprawdzianu. Najwytrzymalsze materiały na świecie, diament, węglik krzemu, grafen, słupy w grach. Trzecioklasiści, kiedy przytrzymają długopis do góry nogami, przycisną i puszczą. Kiedy siedzisz w pracy nic nie robiąc i czekasz, aż wrócisz do domu i nie będziesz nic robić. Kiedy robisz sobie drzemkę i budzisz się jeszcze bardziej zmęczony. Kiedy stoisz w autobusie i robi ostry zakręt. Kiedy widzisz z daleka znajomego z podstawówki i chcesz uniknąć jakiegokolwiek kontaktu wzrokowego. Kiedy jesteś na pierwszym levelu i zakładasz wszystko, co znajdziesz po drodze. Kiedy oglądasz horror i nagle pojawia się napis oparte na faktach. Kiedy na egzaminie próbujesz sobie przypomnieć, kto wymyślił twierdzenie Pitagorasa. Kiedy puszczasz znajomym swoją ulubioną piosenkę, spokojnie, zaraz się rozkręci. Kiedy autobus ruszy, zanim zdążysz się czegoś złapać. Kiedy jakaś babka w biedzie zaczyna się kłócić z kasjerką. Kiedy jesteś tak biedny, że nie masz na linijkę. Ekstremalnie rzadkie zdjęcie gołębia pocztowego odpoczywającego po rozładunku. Kiedy zamiennie poruszasz nogami do przodu, żeby dojść do jakiegoś miejsca. Kiedy wbijasz na multiplayer po raz pierwszy. Kiedy słuchałeś jakiegoś mało znanego kawałka, ale on stał się popularny i masz już go dość. Kiedy zmywasz naczynia i trafisz na łyżeczkę. Kiedy jesteś ślepy i robisz zdjęcie pięknego, pełnego księżyca. Kiedy zostało ci 5 minut do końca testu. Kiedy zgasisz światło w piwnicy, uciekasz, żeby nic cię nie złapało. Kiedy ziomek napisze ci, że już jest, wychodzisz, a go nie ma. Kiedy nauczycielka nie chce ci zaokrąglić twoich 23,7% z testu do 90%.
Kiedy pobiegałeś 10 sekund. Bardzo rzadkie kosmiczne PP pojawia się raz na rozbłysk gamma co 500 milionów lat, załajkuj albo cię napromieniuje i będziesz miał pecha przez 500 milionów lat. Kiedy budzisz się minutę przed budzikiem i chłoniesz tę ostatnią minutę całym sobą. Kiedy pół roku temu ustawiłeś nowy dzwonek telefonu, ale jeszcze go nie usłyszałeś. Kiedy próbowałeś być miły, ale miarka się w końcu przebrała. Kiedy próbujesz sobie przypomnieć, jak się nazywał ten statek z Titanica. Kiedy twój piracki antywirus wykryje, że twój Windows też jest piracki. Jak rodzina w Polsce myśli, że żyjemy za granicą. Kiedy powiedziałeś sobie, że jeszcze 5 minut, a obudziłeś się po 5 godzinach. Kiedy klasa kłóci się między wynikiem 1 lub 2, a tobie wyszło XD. Kiedy musisz wyjść z domu po 3 godzinach snu i bez śniadania. Kiedy znajdziesz 5 złotych w kieszeni. Kiedy ktoś tłumaczy ci coś już trzeci raz, a ty nadal nie rozumiesz, o co mu chodzi. Kiedy rodzina daje ci kasę, a ty udajesz, że jej nie chcesz. Powiedzenie dziewczynie, która mi się podoba, o tym, co do niej czuję, marzenie o byciu razem w wymyślonych sytuacjach, które nigdy nie będą miały miejsca. Kiedy z kolegą obczajacie laski. Ja rano, ja w nocy. Kiedy zapomniałeś o pracy domowej i przypomniało ci się, kiedy już zamierzałeś iść spać, więc siedzisz i się zastanawiasz, czy to olać, czy zacząć robić. W sumie to by już dawno nie było. Kiedy Face banuje ci konto i logujesz się z drugiego. Zostałeś dodany do grupowego czatu z 14 innymi osobami, wyłącz powiadomienia. Kiedy nie masz przyjaciół i przypomnisz sobie coś śmiesznego. Kiedy chcesz kogoś obczaić, a on nagle spojrzy ci prosto w oczy. Kiedy przypomni ci się przed snem coś głupiego, co zrobiłeś x lat temu. Kiedy po 16 godzinach grania starasz się wrócić do rzeczywistości. Kiedy odkryjesz zarąbisty kawałek i słuchasz go cały czas, a twoje życie znowu nabiera sensu. Kiedy nauczyciel mówi, że następna klasówka będzie trudniejsza, a ty z ostatniej miałeś jeden punkt. Kiedy jesień się dopiero zaczęła, a ty już jesteś chory. Kiedy siedzisz na matmie i chcesz poprosić o pomoc, ale nawet nie wiesz, czego nie wiesz. Kiedy po raz pierwszy wchodzisz na siłownię. Kiedy wbijasz do znajomego na imprezkę i on zostawia cię z typem, którego widzisz pierwszy raz w życiu. W pierwszej klasie, w ostatniej klasie. Gdy mama każe wyjść na zewnątrz. Słyszy dziwne dźwięki, pauzuje muzykę, kompletna cisza, włącza muzykę, znowu słyszy dziwne dźwięki. Kiedy pokłóciłeś się z mamą, a na jutro miałeś zaplanowane wyjście, o którym jeszcze z nią nie rozmawiałeś. Nie mam zwyczaju radzić się głupszych od siebie.